Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli Skiro, a na dzisiejszym filmie zrobię tak jakby combo, czyli połączę kilka dosyć trudnych challenge'y w jeden i zobaczymy, czy uda mi się wygrać gierkę. Czyli na tym filmie muszę cały czas kucać, mogę używać tylko i wyłącznie jednego slota w ekwipunku, muszę wyłączyć celownik, muszę też wyłączyć mapę i taka dodatkowa sprawa jest taka, że po prostu mój skill to jest jakiś totalny dramat, więc myślę, że mamy takich 5 rzeczy i możemy zacząć odcinek. Tylko czekajcie, celownik wyłączam, minimapę też wyłączam. Co jeszcze mogę zrobić? Odbinduję sobie wchodzenie do mapy, proszę bardzo, odbindowane, zapisuję i przechodzimy już do filmu. Cały ten challenge jest dosyć trudny, ponieważ to jest kilka takich mniejszych wyzwań, które kiedyś już robiłem na oddzielnych odcinkach i one wtedy były trudne, pojedynczo, a teraz wszystko robię naraz. Więc jestem bardzo ciekawy, jak mi to wyjdzie, mam nadzieję, że uda się wygrać gierkę. A teraz, no, przechodzimy już na mapę. No to co, ja chyba ląduję sobie na sadzie, ponieważ potrzebuję naprawdę dużo materiałów zebrać, głównie dlatego, żeby się zabudowywać, no bo to będzie moja, jakby to powiedzieć, główna obrona przed przeciwnikami, tak mi się wydaje. No bo jak mam jeden slot, to mogę trzymać albo leczenie, albo mogę właśnie mieć jakąś jedną broń, więc wow, okej, to będzie mega ciężkie. Albo jak będę chciał szybko się uleczyć, to będę musiał wyrzucać broń i oczywiście podnosić leczenie. Dobra, pierwsza skrzynia, może coś ciekawego, recykler. Albo zamiast tego wezmę sobie harpun. No i dodatkowo też nie mogę skakać, no bo jak kucam, to wiadomo, że nie mogę skakać. To tak jakby kolejny jeszcze tutaj challenge. Grać w Fortnite'a bez skakania? No trochę słaba sprawa. Ale plus jest taki, że... Chciałem powiedzieć, że plus jest taki, że nikt tutaj nie wylądował, ale ktoś tu chyba jest i zakładam, że to jest bot. No bo kto by tak strzelał do nikogo? To nie jest bot. To nie jest bot. Czekaj, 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 czekaj. A! Czekaj, co? Chłop sobie robi jakieś misje. Autentycznie. O nie, celownik. Czekaj, ja go muszę złapać. Nie udało się go złapać. W ogóle co ja sobie myślałem? No bez celownika strzelić gościa, w sensie trafić go? No nie było opcji, żeby to ugrać. I wyszedł z serwera, co jest? Chłop tylko wszedł, żeby zrobić misję i wyszedł po prostu, wyszedł z meczu. Okej, zagram sobie jeszcze jedną gierkę taką totalnie bez taktyki, a jak tym razem się nie uda, no to później lecę już z taką taktyką, czyli łowię rybki, kampię do samego końca i wygrywam, będąc w strefie. Myślę, że 4 rybki powinny mi wystarczyć, więc akurat tyle, ile się zmieści w jednym slocie. Ej, kozak, bo jestem na tartaku i nikogo tutaj nie ma, to mi się podoba. No to co, tysiaczek zebrany chyba. Tu jeszcze mam strzelbę, halo, schodź tutaj niżej do mnie. Aha, czekaj, tu mam ziomeczka, tu mam ziomeczka. O, szybko strzelba. Jeden slot zajęty. Dostał głowę. Chłop, co się przestraszył. Czekaj, czekaj, czy ja mogę w ogóle jeździć? Ja chyba mogę jeździć, co? Ale nie, nie mogę prowadzić, co jest? Czemu nie mogę prowadzić? Co jest? No co jest? Dobra, uciekamy stąd.
To ja myślałem, że tutaj jakiś bot przyjdzie, a to normalny ziomeczek przyszedł. W sensie normalny gracz, okej. Okej, nie wiem, jak on mnie przez to trafił, ale trafił mnie. Czemu znowu muzyka się włączyła, halo? Ale autentycznie, tutaj nie ma żadnej szyby z tyłu, a on mnie trafił. I za to mi HP, ja nie rozumiem, po prostu nie rozumiem gierki. Tutaj jest jakiś bot. Albo to nie jest bot. Nie, dobra, wiecie co? Nie będę lekceważył żadnego przeciwnika i lecę zbierać jakieś leczenie teraz. Dobra, oni się potężnie szybko wybijają, no zostały 40 osób po prostu zostało. Dobra, wysiadam. Oczywiście kucam od razu. Dobra, wsiadam znowu. Szybkie leczonko, jedziemy. Może jakaś apteczka? Lub coś podobnego by się przydało. Cyk. Okej. Czekajcie, bo strefa właśnie ruszyła. I pytanie, czy ja jestem w strefie. Boję się, że nie jestem w strefie, a mapy oczywiście nie mogę użyć. Tu jest ta skrzynka, czy jak? Tutaj, okej. Jest leczenie. Nie było nic, okej. Okej, używam tylko jednego slota, żeby nie było. Aha, po co mi apteczka, jak ja się uleczyłem dopiero. Ale są potki małe, to jest taka trudna decyzja. Co tutaj wybrać, czego po prostu używać, co zabrać ze sobą. To jest masakra jakaś. Ale jednak biorę broń, no bo wiadomo, że bronią wygram gierkę, a nie potkami. Uuu, witam bardzo serdecznie. Pompka zwykła. Proszę coś fajnego, proszę coś fajnego. Chociaż wiem, że to widzieliście. Przepraszam, dużo odruchowo nacisnąłem Ctrl i sama postać wstała. No jak ta zona wygląda? Na razie tutaj jej nie ma. No czemu mi się... Czekaj, samo radio mi się włącza. Nic nie naciskam, a samo się włącza. A nie, jednak strefa idzie, już miałem mówić, że nie idzie. Okej, słabo, dobra, wysiadam stąd. Kucanko, kucanko, przesiadam się do tej fury. Czemu to się włącza? Naprawdę nic nie naciskałem. Ja coś tam widziałem. Coś tutaj widziałem na lewo. Znowu to samo. No nie mogę się do tego przyzwyczaić, po prostu się nie mogę do tego przyzwyczaić. Ale jak coś, to nic nie widzieliście. Wcale nie miałem dwóch itemków jednocześnie wokół. Tutaj powinna być skrzynia w środku, tak mi się wydaje, ale strefa idzie za mną. Ej, to ona jest daleko jednak. Ale że Big Pota tutaj jest. Znowu to samo. Ej, ale jak szybko się zorientuję, no to muszę to chyba wybaczyć, prawda? Naprawdę. To nie jest tak, że ja korzystam po prostu z dwóch slotów, po prostu szybka wymiana tutaj była, tak? Ej, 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 stop. Muszę do niego podejść i co ty masz tutaj dla mnie? Kości, dobra. Czyli nic ważnego. Ej, bo pragnę zauważyć, że mi się paliwo kończy, więc może jakaś stacja. Już chciałem nacisnąć M i zobaczyć, gdzie jest stacja, ale no dobra. Poradzę sobie bez patrzenia na mapę. Ej, ale do braku celownika w miarę się przyzwyczaiłem. Nie wiem, jak to będzie ze strzelaniem na samym końcu, ale teraz idzie mi to chyba nie najgorzej. W sensie no celownik jest tutaj, gdzie się kończy broń chyba, mniej więcej. Zostało 10 sekund do końca strefy, więc może w jakimś krzaku się schowam. Dawaj, stój, proszę, stój już. Strefo, strefo, stój. No nie. Dobra, jest tu krzak, jest tu krzak. Jest ziomek, jest ziomek, no nie, przecież on daje mi lasera teraz. A że mi się udało uciec, przecież jestem w miejscu, czemu on nie strzelał?
Uuu, tu jest boss, tu jest boss, dobra, dobra, zawika, zawika. Furę zostawię tutaj, tak żeby ona naturalnie sobie stała. Czy ty mnie widzisz? Tak, widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie. Czekajcie, czekajcie, fura i spadam stąd. Ej, ale mogę się trzymać od tej strony zamku, ponieważ no kto ląduje na zamku i kto siedzi większość gierki na zamku? Tutaj raczej po prostu nie powinno być osób. Tak mi się wydaje, chociaż ktoś tu był na samym początku, no spójrzcie. Skrzynka jest otworzona. Tutaj jakieś budowle jeszcze. Ej, dobra, obstawiam, gdzie będzie kolejna strefa. Kolejna strefa, w sensie tutaj powinienem być bezpieczny. Tutaj, o, w tym miejscu. 5 sekund, 5 sekund, dobra, jednak nie jestem safe. No, halo. Halo, gro, przepraszam bardzo, co? Co? No kawałek dalej, tak? Trochę się pomyliłem. Ej, dobra, tam się strzelają, tam jest dwóch ziomeczków. Tam w stronę wody i ostatni jest tutaj. Dobra, pokonali się. Czyli tam gdzieś jest jeden, tutaj jest drugi. No w sumie nawet widzicie, jak on się tutaj buduje. On przyszedł tutaj do mnie. On przyszedł tutaj do mnie. Dobra, spadam. Sawikę robię. Dobra, tam jest drugi, który sobie wskoczył na budynek. No niech oni zaczną się strzelać. On zebrał jeszcze dropa, co nie? Jak dobrze, że ja mam furę, bo bez tej fury byłby przypał. Mam plan, co mogę zrobić. Mam plan, co mogę zrobić. To wyrzucam i też trochę tutaj do niego pospamuję. W taki sposób. No dawaj, pokaż się, pokaż się. Gdzie ty jesteś? On jest tam. On jest tam w wodzie. Dostał, dostał, dostał. Leży, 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 leży. To wyrzucam. Biorę to. Bo ten zaraz będzie mnie na blisko podjeżdżał na 100%. Ja wam to mówię. O, o. Dobra, dostałem bombę. Uciekanko jest robione. Nie mogę do wody, nie mogę do wody wchodzić. Nie mogę wchodzić do wody. Oho. O nie! Jak on tak szybko tutaj przyszedł? Ej, ale że zrobiłem jednego fraga, kucając, nie mając mapy i celownika, to jest chyba dość dobry wynik, prawda? I tu jeszcze na koniec gierki, a nie jakoś na początku. Więc teraz spróbuję zrobić ten jeszcze mój ostatni plan, czyli taki zero frag challenge. Po prostu zbieram rybki, w sensie 4 rybki, bo tyle może być tylko na jednym slocie. Tyle może być maksymalnie na jednym slocie. Chyba nikt tutaj nie ląduje, tak mi się wydaje, jeszcze tylko założę sobie słuchawki. Cyk, może jakaś lepsza wędka, dostałem łuk i leczenie. Dobra, leczenie zaraz sobie użyję na chillku. Proszę, ja chcę dostać tylko lepszą wędkę, naprawdę, lepsza wędka, lepsza wędka i szara wędka. Ej, bo z jednej strony spoko, bo to jest dużo łowisk, ale z drugiej strony zaraz strefa będzie ruszała, więc to już nie jest taka fajna opcja. Czekaj, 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 czekaj. Ja nie użyłem tej wędki, tak? Ja wiem, że miałem dwie rzeczy w ekwipunku, ale no nieważne. Czy ty masz coś dla mnie fajnego? Nie chciałem tego, nie, naprawdę nie chciałem tego podnieść. Widzowie, nie chciałem tego podnieść, ja chciałem po prostu z nim pogadać. Nie no, ja nie zdążam, tylko 2 minuty na złowienie. Chcę broń zamiast rybek. I kolejna broń. Ej, nie, ta gierka jest do bana. W końcu normalna ryba. Ale jak ja ją zabiorę? Chociaż ja potrzebuję też wędkę ze sobą. No jest przypał totalny. Myślałem, że będę miał więcej farta. Okej, kolejna taka rybka. Okej, tutaj mam takie w miarę bezpieczne miejsce, tak mi się wydaje.
I mam też wędki, kozak. Tutaj jest jakieś łowisko, dobra, nieważne. Nie mam pojęcia, co ja teraz odwalam, ja naprawdę... Dwie rybki i ja już się kampię do samego końca. Okej, jest rybka, to jeszcze ostatnia ryba, naprawdę. Ostatni floperek, dawaj, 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 dawaj. No i dostałem śmierdzi rybę. Coś czuję, że zaraz snajpę wyrwę i będzie po wszystkim. Okej, jest ostatni floperek, to wyrzucam. Cyk, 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 wszystko pozbierane, tam obok się w ogóle strzelają na kinie. Okej, dobra. Ej, dobra, teraz mam jakieś déjà vu, ponieważ ostatnio jak nagrywałem odcinek, w którym udawałem Bambika, dobra, ziomek zginął, to to wszystko wyglądało tak samo, serio, ziomeczki też się klepały w tym samym miejscu. Okej, dostałem teraz hita. W sensie, problem jest taki, znowu dostałem hita, ale problem jest taki, że jest tak mało osób do końca, że zaraz po prostu, no strefa nie będzie na pewno taka mała. W sensie na pewno strefa się nie zamknie tak do samego końca, więc mój plan z wygraniem gierki bez fraga może się po prostu nie udać, więc może zaraz jakąś broń po prostu znajdę. Dobra, to co, wymiana fury? O, przesiadłem się przez przypadek. Tutaj jest tyle samo paliwa, nieważne. No chłop siedzi w krzaku! Tutaj jeszcze, no, co tu się dzieje teraz? Dobra, i znowu się muzyka sama włączyła. Nie no, już jest po mnie, już jest po prostu po mnie. Ty, biorę sobie to auto. Wstawaj, wstawaj, byczku. Ja jeszcze ciebie potrzebuję. Okej, ja sobie chilluję teraz pod mostem i generalnie zostały 3 osoby, więc ja może się przesiądę i zajmę jakąś lepszą miejscówkę. Słyszałem chłopa w krzaku, słyszałem chłopa w krzaku. Dostał 60, ale zginąłem sobie. Chyba nie ma opcji wygrać gierki w taki właśnie sposób. W sensie, oni się za szybko wybijają i zrobić zero frag challenge na samych rybkach, jak praktycznie są 3 osoby na mapie, przy takiej dużej strefie to jest to ciężka opcja. Tym bardziej jak nie mogę skakać, budować się normalnie i tak dalej. Ale ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, było naprawdę mega blisko, ale no nie udało się. Widzimy się już w kolejnym, papa, no i cześć!